Witajcie w kolejnym pseudovlogmasie. Teraz jest, już są humorki dobre, przynajmniej u najmłodszego towarzystwa, ale noc była trudna. Błażej spędził z nimi większość czasu i przyszedł do nas do sypialni. Jakoś było przed piątą i po prostu już stwierdził, że nie da dłużej rady. Żałowałam trochę, że nie przyszedł wcześniej, że, że go nie zmieniłam. Ja ostatnio mam tak, że po prostu śpię jak zabita i bardzo często wielu rzeczy nie słyszę. Jest masakra, dlatego ja mu mówię, żeby on mnie budził, bo bardzo często ja się sama nie obudzam, on musi, musi mnie po prostu obudzić. Więc ja poszłam i na ostatnią godzinę z, z dziećmi byłam, już tej ostatniej godziny prawie nie spałam, może tam na chwilę przymknęłam oko, ale generalnie, ponieważ to już nasza córka buszowała, udało mi się ją jakoś tam spacyfikować. No ale mamy gluta na chacie, to w ogóle nawet nie ma o czym mówić, mamy gluta. Ona niby wydawało, wydawało nam się, że rano, że ma, ale to mi się wydaje, że po płaczu po tym, jak się dowiedziała, że tatuś idzie do pracy. Grudzień grudniem. Jedna z was mi teraz zostawiła komentarz, bo czytałam pod tym pseudovlogmasem z wczoraj, który <laughs> wyszedł dzisiaj, że ogólnie glut opanował Irlandię i że też tam mają problem, tak więc nie jesteśmy w tym wszystkim odosobnieni. Co się stało, kochanie? Nie możesz czegoś wy- wyjąć, tak? Pomożesz siostrze? Super. Ona chciała, żebyś jej, żebyś jej wyciągnął. Wyciągniesz jej? To co da...
Nie zrobię to.
Ale nie rób pop, tylko wyciągnij jej, proszę. Ona ci ładnie podziękuje wtedy. Wyciągnij jej i daj. Czy możesz, proszę? O. Super. Tak? Udało się?
Udało się!
No to pięknie.
Ona mówi jej!
Jak widzicie, jest godzina przed ósmą, a jest jeszcze bardzo ciemno. Tak, masz takie monetki, tak?
To są takie pieniążki.
Pieniążki. Powiem wam, że i tak teraz jest względna cisza, bo przed chwilą to tutaj jednocześnie ten Miki świąteczny grał, Miss Rachel i jeszcze Panda z Linkimalsów, tak więc życzcie mi powodzenia.
Jeden. Wkładaj. O.
No i co robimy od rana? Naklejki? Naklejki, tak? Zdarłam jej tą taką, wiecie, pierwszą warstwę, dzięki czemu łatwiej idzie odklejanie. Oczywiście zawsze jak nagrywam, to ona nie może sobie dać rady i potem mi piszecie: odklej dziecku tą naklejkę, niech się nie męczy. Proszę, tu masz łap. No, także nie męczy się, nie martwcie się o nią. Ona sobie świetnie radzi, tylko <laughs> zawsze jak ją nagrywam, to akurat nie ma faski dobrej.
Jeżeli chodzi o paczki z H and M-u, to właśnie dzisiaj w końcu przyszło moje zamówienie z H and M-u. To niestety nie jest tak jak w Polsce, że zamawiacie jednego dnia i następnego dnia macie. Ja czekałam na tą paczkę dobre półtorej tygodnia. Półtora tygodnia. Wiecie, o co chodzi. <laughs> Zawsze mi się to myli. Nie mierzyłam niczego poza tymi butami. No i niestety jest tak, jak przypuszczam. Są przepiękne, bo one są po prostu, no bardzo mi się podobają, ale niestety, o ile prawy jest spoko, o tyle lewy, ponieważ ja na lewym mam takie zaczątki haluksowe, no to niestety, ale odpada. Będę musiała je odesłać. Niemniej jednak, ponieważ mam też paczkę z Sheina i ja wiem, że część z Was nie szanuje tego, rozumiem. Jakby dla mnie to jest o tyle wybór, że w moim rozmiarze czasem po prostu ciężko jest znaleźć coś fajnego. Od nich mi po prostu wpadło kilka rzeczy w oko i chcę z, z tym, co tutaj mam i tutaj mam, zrobić osobny film, taki bonusowy, poza vlogmasowy. Będziecie go mieli po prostu, vlogmasy wypuszczamy zwykle rano, około ósmej czasu polskiego, znaczy o ósmej czasu polskiego, bo ja je ustawiam na zaplanowane. Więc to będzie po prostu któregoś dnia po południu. Jeszcze nie wiem, kiedy mi się to uda nagrać. Może w niedzielę, może dopiero w poniedziałek <laughs> nagram, jak syn wróci do przedszkola. Nie mam bladego pojęcia, ale wiem, że chcę to nagrać, no i już w związku z tym macie mojego sneak peeka, że ja przymierzę te buty, ja je wam pokażę, jak one wyglądają na stopie. No ale niestety nie będę mogła ich w żaden sposób zostawić. Dzisiaj na mojej znienawidzonej czarnej kuchni robimy leczo. Tylko że ja leczo robię tak, że robię je z ziemniakami i tutaj osobno gotuję ziemniaki i dwa bataty, dlatego że szybciej mi to wtedy idzie, jak one są takie podgotowane i je potem wrzucam do tego i jeszcze chwilę całość zagotuję, to one są takie w sam raz. Tak więc dzisiaj jest leczko, bo mamy trochę kiełbasy i z polskiego sklepu, i z Lidla, więc trzeba to zużyć.
Chciałem się podzielić z Wami pewnym spostrzeżeniem, ponieważ ostatnio z żoną oglądaliśmy trzy różne programy o tym, jak próbuje się znaleźć drugą połówkę dla singli. I w związku z tym to było bardzo ciekawe, ponieważ oglądaliśmy dwie polskie produkcje: Ślub od pierwszego wejrzenia, Rolnik szuka żony i irlandzką produkcję Odpowiednik Rolnika szuka żony, Love in the Country. Tylko tam zasady są troszkę inne, bo nie tak jak w polskim rolniku, że jak sama nazwa mówi, musi być to rolnik, tylko to mogą być osoby, które są singlami, ale mieszkają gdzieś w odległ-, odleglejszych miejscach, także gdzieś, gdzieś, gdzie trudniej jest poznawać osoby.
No i w związku z tym mam takie dwa spostrzeżenia, że no nie jest, nie jest łatwo na pewnym etapie życia. Sami, sami wiemy oboje z Olą, jak to jest, żeby znaleźć się i odnaleźć się, to jednak nie jest łatwo. A już tym bardziej w momencie, jak występuje się w programie telewizyjnym. No i tam widać, że duża do, doza emocji też towarzyszy uczestnikom i tak w polskim Rolniku i w Ślubie od pierwszego wejrzenia. Chociaż Ślub od pierwszego wejrzenia było tyle ciekawe, że w tym roku były dwie pary, gdzie jedna bardzo mocno się atakowała po wszystkim i jeszcze w sumie w trakcie trwania programu. Natomiast druga para, mam tutaj na myśli Asię i Kamila, oni, mam nadzieję, że nie pomyliłem imienia, oni tak naprawdę bardzo mocno się wsparli oboje, bo wydaje się, że doszli do takiego przekonania, że skoro los zesłał ich sobie nawzajem na ścieżce życia, są częścią swojej własnej osobistej historii, to dlaczego nie uszanować tej drugiej osoby, skoro nie kliknęło między nimi, a mają do siebie dużą dozę szacunku i to mi się podoba i cały czas się wspierają i bardzo bronią przed tym, żeby nie atakować tej drugiej osoby i to jest bardzo fajne i powiem szczerze, że bardzo mi się to podoba. A drugie takie spostrzeżenie dotyczące jest właśnie tego, jak to ciężko jest sparować i o co chodzi, że w sumie na trzy pary, czyli w sumie sześciu singli w ślubie od pierwszego wejrzenia, no tam żadnej pary już w tym momencie z tego nie ma, czyli tutaj w sumie sześcioro uczestników. Jeżeli chodzi o rolnika, no to na pięciu uczestników są stworzone dwie pary, czyli tak w sumie nie najgorzej. Natomiast jeżeli chodzi o tego irlandzkiego odpowiedni-, irlandzkiego rolnika, tak to mogę nazwać, Love in the Country, to tam na sześcioro uczestników w sumie są, jest jedna para, która rzeczywiście jest za sobą i między nimi tak kliknął momentalnie, oni gdzieś złapali wspólne połączenie i od razu było wiadomo, że oni prawdopodobnie stworzą jakąś relację. Natomiast jest jeszcze jedna, która jest taka mniej pewna, ale rzeczywiście tam oni się spotykają tylko jakoś tak rzadziej. Konwencja jest trochę inna i to, tam całość trwa w sumie bardzo krótko, bo tylko i wyłącznie weekend jest jedno, jest czytanie listów, jest spotkanie, szybkie, ten tak zwany speed dating, wybór, przyjazd na weekend, potem do jednej z tych osób i w zasadzie to tyle i potem jest już tylko sprawdzenie, jak im poszło, czyli niewiele czasu w sumie ze sobą spędzają. Co można zrobić? No, na tyle, na ile można, no to pewnie starają się zaangażować w ten proces i tyle. Ja już pamiętam, że jak oglądaliśmy Rolnika w zeszłym roku, to miałem takie spostrzeżenie i w tym roku dokładnie przyszło mi to, to samo, to samo do głowy, że W sumie, jeżeli o to chodzi, to jak my oglądamy i to trwa ileś tygodni w telewizji, ileś tygodni się tych ludzi ogląda, to ma się wrażenie, że to trwa i trwa i trwa, a potem jak oni mówią, że oni tam dopiero są pięć dni, no jest taki rozdźwięk między rzeczywistością a tym, co pokazuje telewizja. No jest to dość, dość interesujące, bo my tutaj niby poznajemy ich tak długo i przez ileś tygodni, a oni tam cztery pięć dni siedzą, więc to oni mogą się znać i bo pamiętam, że w zeszłym roku w pewnym momencie się dziwiłem, że dlaczego oni tak, tak podchodzą do siebie, jakby oni się w ogóle nie znali. No i właśnie po tym, jak ktoś tam powiedział, jak długo się któreś tam z nich jest właśnie na tym gospodarstwie, no to mówię, aha, no, no tak, magia telewizji, <laughs> oszukują nas, a my, my to kupujemy i tyle. No, co można zrobić? Można tylko oglądać i kibicować, żeby ci, którzy chcą, żeby w miarę możliwości odnajdowali te swoje drugie połówki. Także dajcie znać, co wy na ten temat sądzicie. W ogóle, czy popieracie takie programy, a dwa, że co sądzicie, jeżeli oglądaliście na, na temat któregokolwiek z tych konkretnych programów, które wymieniłem, albo czegoś podobnego.